Witam serdecznie na kanale MiMeRuna w piątek, kochani, trzynastego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No i dobrnęliśmy, tak, do zawodowego końca tygodnia, co dla niektórych. Jeszcze dziś tylko, kochani, i weekend przed nami. Na dzisiaj runa, kochani, dziewiąta runa Futharku, runa Hagal. Jest końcem pewnego etapu. Wymusza transformację, tak, byśmy mogli przygotować się na zmiany. Runa Hagal zniszczy to, co niepotrzebne, tak, by rozpocząć nowy etap w naszym duchowym rozwoju. Budzi w tobie taka, e, budzi w tobie e, się święta energia, tak? I e, pozwól, by prowadziła cię e, twoja dusza. Nie stawiaj oporu e, tym zmianom, tak? Bo to będą gwałtowne zmiany, y, będzie taki kryzys, ale zaraz odrodzenie po tym kryzysie też, tak? Bo każdy szok, no to wprowadza y, w nas takie niedowierzanie, y, zdziwienie, osłupienie, y, smutek, ale potem zaraz przyjdzie odrodzenie, y, bo to jest runa uwolnienia, tak? Chociaż takich niezaplanowanych, nie? Niespodziewanych i gwałtownych zmian. Jest bardzo y, silną runą, tak? Y, najtrudniejszą i najsilniejszą, tak? Y, runa tu podpowiada, żeby nie opierać się tym zmianom, tak? Bo to może zaburzyć nasz y, porządek. Y, jest ona silnie oczyszczająca i musi po prostu zburzyć to, co, y, to, co y, było zbudowane na niesolidnych fundamentach. Po prostu, żebyśmy mogli pójść dalej w rozwoju, y, potrzebne są te zmiany. Jeżeli sami tych zmian nie dokonaliśmy, no to tutaj runa Hagal pozamiata, poczyści, żebyśmy mogli podjąć kolejne kroki i pójść y, do przodu. Y, Hagal mówi właśnie o tym, żeby porzucić pewne aspekty życia, tak, by móc iść dalej. Y, pokazuje właśnie, że jesteśmy w trakcie bardzo silnych zmian duchowych, nie? I żeby osiągnąć swój cel, konieczne jest właśnie zamknięcie jakiegoś etapu w twoim życiu. Jeżeli tkwiłeś w czymś i nie, nie podejmowałeś żadnych działań, no to tutaj runa Hagal dzisiaj powymiata, tak? O, oznacza zmianę, zmianę, ale taką kontrolowaną, tak, zgodnie z naszymi przekonaniami, chociaż nie będziemy na tą zmianę gotowi. Jest to koniec pewnego etapu, czy też to, no tak, czy toksycznej relacji, zależności, podporządkowania się, czy to w pracy, czy w jakiejś przyjaźni, yy, znajomości.
Tak jak mówiłam, nie należy wpływać na tą zmianę, nie? I trzeba się poddać tym okolicznościom, bo te zmiany przyniosą tylko dobre. Zwrót ku lepszemu. No i trzeba przyjąć, że, bo to dobrze wiemy już, tak, że przeszkody są po to, tak, bo to jest, żeby nam pokazać pewne rzeczy i żebyśmy się z nich uczyli, tak, i żebyśmy mogli przejść do kolejnego etapu, tak. W uczuciach może to być, że dzisiaj będzie dzień takich gwałtownych zmian, jakiś szok, tak. Możliwa jakaś zazdrość, trudne chwile, kłótnie, zdrada, tak? Możecie się dowiedzieć o takich rzeczach. Często jest zapowiedzią właśnie końca związku z różnych, z różnych przyczyn, tak? Rozstania, rozwody. Znak zmian. Znak zmian, na które nie jesteś przygotowany, tak? Za pomocą ten, tej runy yy, spojrzysz na pewne rzeczy inaczej, tak? Ale dopiero za jakiś czas, bo dzisiaj możesz yy, być zszokowany, zaskoczony, tak? Tutaj runa mówi, że ta zmiana będzie miała dla nas zbawienny kryzys, bo to musiało się podziać, tak? Yy, Podpowiada, żeby być tak jak gałązka na wietrze. Jeżeli będzie burza, to nie mamy stawiać oporu. Mamy wejść w to, mamy tak jak gałązka yy, wić się na tym wietrze i łącznie z tym prądem, tym podmuchem wiatru yy, łagodnie poruszać się, yy, tak, w tą stronę, w którą wieje. Bo jeżeli będziemy stawiać opór, to się to połamie. Więc poddajmy się tym zmianom, kochani. Tak? Bo po tym kryzysie będzie odrodzenie. Bo to, to co się podzieje, przyniesie ci powodzenie potem, tak? Bo jak wejdziesz w nowe, bo rozpadnie się to, co złe, wejdziesz w nowe, to to przyniesie ci i otworzy ci nowe możliwości, tak? I pamiętaj, że nie ma prawdziwych przeszkód przed tobą. Bo to, że tak się dzieje, to po prostu jest zbawienne dla ciebie. To musi się zadziać, żebyś ty mógł pójść do przodu, żebyś się mógł rozwijać. A nie stoisz w miejscu.
Więc dobra kontynuacja, znaczy tu runa pokazuje taką kontynuację wczorajszej runy. Mieliśmy odwrócone, tak? Odwrócone rajdo. Że dalej nie pojedziemy, bo się masa rzeczy zadziała takich, że nie ruszymy z miejsca. Nie pójdziemy po nowe, nie pójdziemy po spełnienie swoich marzeń, bo nie jesteśmy na właściwej drodze. Więc jeżeli sami nie podjęliśmy żadnych decyzji, to dzisiaj przyjdą decyzje i zmiany niezależne od nas. Tak? Coś się podzieje takiego, że w tą nową drogę wejdziemy, żeby móc realizować swoje plany i marzenia. Budzi się w tobie święta energia. Pozwól, by prowadziła cię twoja dusza. Poddaj się tym zmianom. Wyciągniemy sobie jeszcze przesłanie od aniołu. Franke, Francesca. Czego teraz pragniesz? Wyobraź to sobie, a twoje marzenie się spełni. Negatywne myśli zahamują twój rozwój. Widzisz? Myśl pozytywnie, a wszystko się ułoży. Ufaj, myśl pozytywnie, żebyś przyciągał pozytywne rzeczy. Oddal od siebie złe myśli. Nie zamykaj się w sobie, mimo trudu, smutku. Przyjmij to, przyjmij, bo wiesz, że doświadczasz po to, żeby się czegoś nauczyć, żeby pójść dalej, żeby móc świecić światłem. Wszystkiego dobrego, słuchajcie, kochani. Na piątek. Ściskam Was mocno. Życzę dobrego dnia. MiMeRuna.